Zawodnicy są już gotowi? Tutaj jedna para jest, druga para jest, to ja myślę, że możemy po prostu to zaczynać, moi drodzy. Jeszcze słowem wstępu, bo wiem, że dużo osób o to wcześniej pytało. Walka odbędzie się według zasad K1 w formule 2 na 2, para kontra para. Wielu myślało, czy dziewczyna może uderzyć chłopaka, czy może być też na odwrót. Odpowiedź na to jest jedna. Jeżeli wszystkie chwyty, które są dozwolone w ramach zasad K1 będą tutaj stosowane, no to to, jaką taktykę dana para przygotowała na tę walkę, to już absolutnie zależy od nich i od ich sztabu szkoleniowego. W takim razie może przejdźmy do przedstawienia zawodników, o których tak naprawdę nie wiemy zbyt wiele, ale mam nadzieję, że dzisiaj pokażą, na co ich stać. Pierwsza para to chłopak i dziewczyna połączeni struną miłości. Tabula rasa absolutna, czysta karta, bo nie wiemy o nich wiele. W zasadzie tylko tyle, że poszli raz na wspólny trening. Przed wami Wiktoria, Wixonn, Herba i Patryk, Maczetazdr Putor.
Jedna kolejka mnie tu nie urządza. Weź polej drugiego, walniemy se brzdąca. Na drugą nóżkę tak dla równowagi. Po paru tu każdy nabiera odwagi. Kierunek miasto, powietrze, afera. Jak było, tak jest, tutaj nic się nie zmienia. My dobre chłopaki, sąsiadka potwierdzi. Wyrośnie ciśnienie, czasami niegrzeczni. Słucha tu Monia i słucha Agnieszka. Dzisiaj dwie kurwy robione na pieska. To dla mnie rozgrzewka, są siły w rezerwie. Nie dałem serca, a kutasa w gębę. Po nocy amnezja się kurwa nie...
A do walki z nimi stanie również kolejna para. O nich wiemy tyle, że się bardzo mocno kochają i w zasadzie nic więcej. No ale dowiemy się oczywiście, mam nadzieję, o nich więcej, kiedy wejdą już do oktagonu, a przed wami Julia, Yuki Kleniewska i Wojciech Juto Włoczkowski!
Szkoda czasu, nie myślmy kutasów, ciebie kocha, a wybierze mnie. Lecę kurwa trzeci dzień i to żaden kłopot. Nie ma mnie, straszny, gdy wychodzę nocą. Ziomal ma zjebany łeb, nie chcę rzucić się pod pociąg. Jest kurwa źle, niech ktoś przyjdzie nam z pomocą. Ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Lewy pas, nowa BMA.
Kubi!
No to ja potrzebuję drugiego sędziego. Kogo tu wziąć tym razem? Piotrka nie ma. No tak, ja chciałem, że Olsza przyjechał, ale ktoś, kto ogarnie temat. Michał, ogarniesz? Ogarniesz? To chodź.
A nie ma takiej różnicy gabarytów, jak myślałem. Chyba że was podmienili.
A nie dość, że tejpowałem, to jeszcze tam posędziuję, nie?
No. Michał, będziesz jakby, wiesz, drugą dwójkę ogarniał. Słuchaj mnie i słuchajcie mnie, zawodnicy. Oczywiście znowuż przeprowadzamy walkę. Nie wiem, czy taka była kiedyś, ale chuj mnie to obchodzi. To jest pierwsza na świecie walka par. Na co dzień się kochają.
Klatce się nienawidzą.
Dzisiaj pewnie też. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że nie są ze sobą tylko, żeby stoczyć boju na dzisiejszej gali. No co? No co? Czy dalej będą się kochać po tym pojedynku, a może jeden z chłopaków wróci do domu z dwiema dziewczynami? Zobaczymy, prawda? Różne rzeczy się tu mogą wydarzyć. To jest bita śmietanka 3. Zapraszam was, wytłumaczę wam zasady. Powiedzcie mi, czy oglądaliście walkę Twitchanie kontra Wykopki?
Nie. W sumie to nie.
Nie oglądaliście. Dobrze, to będę tłumaczył. Z Wykopu? Nie, nie wiem. Już ich chyba nie ma. Ty słuchasz, Michał? Dobrze, wy też słuchacie. Także jest tak. Jak pewnie wiecie, nie ma tutaj ustalonego przeciwnika. Możecie się w dwójkę rzucić na jedną osobę lub zawalczyć trochę inaczej. Wszystko zależy od waszej strategii, którą już pewnie ze sobą wcześniej ustaliliście. Natomiast, tak jak w pojedynku 2 na 2, który się już dział dzisiaj, walka nie jest przerywana po obaleniu. Walka trwa dalej, także osoba, która powaliła drugą osobę, może iść pomóc swojemu partnerowi. Czyli może dojść do sytuacji 2 na 1 podczas liczenia kogoś, jeżeli upadnie, tak? Zrozumiano? To już jest, że tak powiem, w waszym zadaniu, żeby patrzeć, czy osoba, którą przed chwilą powaliliście, wstaje. Także nikt wam nie da znać. Sędzia będzie go wyliczał i jeżeli oczywiście będzie chętny i zdolny do walki do tych 10 sekund, to wróci normalnie tutaj do boju bez żadnego ostrzeżenia. Także patrzcie na tego, kogo powalacie, żeby was nie zaskoczył potem. Dwa razy mocniej.
No, oprócz tego tłuczecie się całkiem normalnie. Prosiłbym was, bo jest to kurewsko ciężkie do sędziowania. Nie klinczujcie do chuja, nie łapcie się. Nie przytulamy się, bijemy się, ciosy mają być uderzane. Zasady oczywiście tak jak w każdej walce. Nie ma kolan, nie ma umyślnych kopnięć i stąpów na kolana. Tak? Nie bijemy się oczywiście w klejnotki i te drugie klejnotki i w tył głowy się nie bijemy. Wszystko jest jasne, tak? Czy jeszcze są jakieś pytania może?
Nie.
Do wyjaśnienia. Po prostu się napierdalamy, reagujemy na komendę stop. Możecie tłuc kogo chcecie, w ilu chcecie, do maksymalnie dwóch. I tyle w sumie. Jak zawodnik jest liczony, oczywiście jeżeli go powaliliście, on będzie liczony, a wy możecie kontynuować walkę ze swoim partnerem. To jest clue całej tej formuły. To jest zrozumiałe. Możecie sobie przybić żółwiki. Życzę wam miłej zabawy, walczcie uczciwie. Oddalcie się do swoich narożników. Bardzo ważne, reagujemy na komendę stop. Jeżeli usłyszycie ode mnie stop, przerywacie wszelkie działania. Na fight wznawiamy. Zrozumiano, zrozumiano. Narożnik czerwony gotowy, narożnik niebieski gotowy, Michał gotowy. Którą parę sobie bierzesz? To tutaj bliżej ciebie. Dobrze. Zatem sędzia punktowy gotowy. Okej. W takim razie zacznijmy walkę par na bitej śmietance 3. Runda pierwsza trwa 2 minuty. Między nimi 1,5 minuty przerwy. Fight!
Jazda z kurwami! Bijać nie matkę, kurwa!
Nie klincujemy, nie łapiemy.
Zajesz ją, kurwa, Julka! Walej, kurwa! W ten kurwę!
Proszę zawodnik.
Dobrze, Wojtek! Dawaj, dawaj, kurwa!
Nie łapiemy się, stop, stop.
Zabieraj, kurwę!
Fight, walczymy dalej.
Kurwa! Boka!
Dawaj ją!
Dawaj, dawaj! Dobrze, dobrze, Julka!
Stop, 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 nie łapiemy. Nie łapiemy zawodnika. Wszystko okej? Fight!
Pierdalaj się, Buchus! Jesteś, kurwa, cięższy!
Proszę zawodnik.
Dobrze, dobrze, po mordzie, kurwa!
Nie tulimy się, stop!
Mocne to było, co? Dawaj to panowie, dawaj. Trzymaj, trzymaj, czas. Dobra, bez klinczowania. Bez klinczowania.
Stop!
Żyjesz? Trzymaj ręce wysoko, pamiętaj. Staraj się używać nóg, żeby skrócić trochę dystans. Bo ona na ciebie leci. Jak ona na ciebie leci, to wychodzisz od razu drugi rękoma.
Co nie mają, a woda? Woda, podaj wodę, kurwa! Pijcie, pijcie, kurwa, ludzie, jak nie zaplanowaliście narożnika sobie? Oddychajcie spokojnie.
Trzymaj, trzymaj.
Ja będę machał ręcznikowo, uwaga, trzeba.
Spokojnie, głębokie wdechy.
Ty jak w saunie, sauna master.
Pamiętaj, tylko się nie odwracaj, żeby ci nie uderzyła w tył głowy.
Ty, on ci wydzwonił?
Batanie! Sama nie wiem, nie?
Jak on wydzwonił twoje, to wpierdala się w niego.
Człowieku, tam się podobno.
Jest okej?
Za to, co zrobił, za za to w skopa się wpierdalaj, tak normalnie.
Ale stary, zero analizy. W ogóle pomysł.
Daj mi.
On twoje kondycję wyjebał.
No. Ja bym wrócił się po nóż, tak szczerze, nie?
Dawaj tą jedną, będę się trzymać tyle. Dobrze, gwiazd, kurwa. Ona cię spycha, jak
Pamiętaj, jak się spycha.
Same trenowałem.
Uwaga!
Słyszałeś? Słyszałeś? Śmieci i kurew są wyzwani.
Opuszczamy oktagon! Zawodnik.
Dawaj, od razu, ciach.
Jak coś to nie trenowali, nie?
Siedzi?
O, dobra.
Ciasno, dobrze?
Dawaj tą kurwę.
Okej. Czerwoni gotowi? Niebiescy gotowi? Walczymy tak samo. Fight!
O, dobrze, dobrze! Zajebiście, milion!
Nogi, nogi!
Kurwa, Wojtek, dobrze!
Hop!
Kurwa, tak, tak!
Dobrze!
I odwraca się plecami zawodnika. Walczymy, halo, walcz. Jak nie mówię stop, to walczymy. Proszę zawodnik.
Stop. Dawaj.
Woda walki! Charakter!
Końca. A tak.
Dobrze, dawaj!
Dawaj, jo, gubi się! Nie łapiemy się, nie łapiemy się. Stop. Bez łapania. Fight!
Bez popychania, bez popychania, stop.
Dawaj, Julka! Nogi!
Ręce mi trzyma, w łeb!
Zajebiście! Ręce wysoko, tak! Wysoko ręce, garda! Dobrze! Hop!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Tlenu zaczyna brakować, tlenu już brakuje.
Do narożników twoich.
Bagieta kupił ostatnio chyba w Dallas, nie? W Dallas kupił.
Tak, był.
Dobrze, bo muszę się napić wody. Tak, dobrze, ale dobrze. Zajebiście. Trzymasz...
Robicie jej.
Dobra, ale tak jest okej, bo muszę, wiesz, muszę się skupić.
Daj jeszcze wody łysy.
Przegra to przez ciebie. O! Dobra.
Masz jakiegoś
Dobra, włosy szybko. Chcę się, żeby związać jeszcze raz.
Pierwsza dla kogo?
Jaki plan chyba przeżyć, bo to jest kurwa ciężko.
Ten brak. Obaj jesteście wyłączeni.
Daj podwórko, daj.
Trzyma się, czy nie? Ciśnij tak, no. Dobra, jest git.
Koleżanko jest zajebiście.
Tak?
7 sekund, narożniki wychodzą.
No bo tamta to nic nie widzi.
Narożniki wyjść proszę.
Dobra, już.
Poza oktagon.
E!
Wychodzimy, wychodzimy dalej. Co? No dobra, Michał, nie, no w porządku, kurwa, sorry. Gotowe? Ostatnia runda, trzecia, też 2 minuty, zasady te same. Czerwoni gotowi, niebiescy gotowi. Zaczynamy, fight!
Zajebiście! Nogi, nogi, pamiętaj!
O kurwa, dobrze, dobrze.
Panowie.
Lewy, prawy kopnięcie! Bijemy się dziewczyny, spokojnie. Wszystko jest okej. Dobrze walczycie. Nie patrzcie na mnie. Dobrze, oddychaj, Julka! Nie łapiemy się, stop! Nie łapiemy. Fight!
O, lewy na lewy.
Walczymy dziewczyny, wola walki. Jest zbuntowana wola walki.
To jak nie kopiecie, nie? Same
Dawaj, Julka, tylko chwila została!
Zaskoczyłeś go tym kopnięciem! Lewy, prawy kopnięcie!
Dobrze!
30 sekund! 30 sekund! Zajebiście!
Ostatnie sekundy! Ostatnie sekundy!
Nie daj jej się, nie! Nie łapiemy, stop! Nie łapiemy, fight!
Nogi wysoko, go!
Lewy, prawy kopnięcie!
Mocna końcówka, 15 sekund, dawaj!
Nie łapiemy! Nie łapiemy, stop! O, zawodnik. Fight!
10 sekund do końca, dawaj panowie, podjęcie.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop!
Ja pierdolę, ty. Człowiek.
Weźcie, bo zmieniam baterię.
Stópki.
Kto ci ustał na stópkę?
Jest woda? Jest woda? Ej, dajcie wodę!
Wodę! Przynieście wodę do oktagonu.
Czyli czarny.
Stopy mnie bolą. Takie chujowe buty, a w tym muszę chodzić.
Ale zajawa, kurwa.
Takie drogie buty i stopy ci bolą.
Jak tam się zajebało babie? Fajnie było?
Takie drogie, nie? A go nogi bolą.
A, takie nie?
Drogie to powinny chłopiec się wiesz.
One powinny iść
Mam informację.
O stary. No, numer kopyta też już poznałem. Dajki ci muszą wymasować.
Kurwa, ktokolwiek. Dobra, weź się ogarnij, zboczeńcu, kurwa.
Ale fokusuję na twarz.
Perwersyjna świnio.
To jest content dla
Dla skarpeciarzy. To chyba jest zupełnie odmienna branża. Jeszcze se pięty obtarłem. Dobra, przejdźmy do ogłaszania werdyktu. Nie, ja muszę już kurwa na bosaka sędziować, bo nie wytrzymam. Już wszyscy wiedzą, że jestem piękny.
Ja nie jestem wcale. Pierdolę, że trenowali i wyzwałem, że trenujemy, a tymczasem sami po jakichś chuj treningach.
Widać się. Nawet jak tam przywiązał te owijki, no to chyba
Oszuści,
Czemu? Co się stało? Na gorąco, uwaga.
Gorąco. Gadałem, że nic nie trenowali, widać, że trenowali. XD.
To i pruli cię na Twitterze, a teraz walczą, no.
Jeszcze truli się, że my trenowujemy, nie?
No, a właśnie, czy u was było trenowane?
Nic.
Nic.
Zero.
Naprawdę.
Ale
Ale nie naprawdę, bez jaj zero, kurwa.
no, ale powiem ci szczerze,
Jedyne co trenerka. Ej, tego chciał Twitch.
No.
ten cios w babę to była pierwsza klasa, chyba nie pierwszy raz, co?
No cóż, zdarza się.
Rozumiem, no ale to
Chyba taki trening był po prostu.
w trosce o wątrobę oczywiście.
No, tak, w domu tam, wiesz, w kącie.
Ale nie, faktycznie jest tutaj delikatny zarzut, że nawet owiki sobie sam montowałeś. Czyli, że liznąłeś temat.
Ale to ile, kurwa, z 4 lata temu? Same podstawy były, jak malutki byłem, kurwa.
A ile masz lat?
To my też same podstawy.
19?
20 w tym roku, w czerwcu.
20, 20, okej.
Nieważne, to była zajebista walka.
Dobra, czas na
A teraz ogłośmy zwycięzcę. Zwycięzców.
No i moi drodzy, za chwilę ogłosimy zwycięzców tego pojedynku. Pierwsza w historii bitej śmietanki walka 2v2 para kontra para, a zwyciężają duet twój lewy i Yukki i Juto! Wielkie brawa, wielkie brawa, moi drodzy. Mówili, że nie trenowali. Czy wierzymy na słowo? Coś tam dopytamy, ale proszę, proszę, jakiś kiskam tutaj się nam wdarł chyba. Jeszcze nagrody, jeszcze nagrody, zostańcie, zostańcie, poczekajcie. Szczęśliwy numerek dla suchara.
Od ilu do ilu?
Od ilu? Od 1 do 5.
4.
4. Poprosimy czwóreczkę w takim razie dla zawodników. Słuchajcie, panowie i panie.
Słuchajcie, mam tutaj dwa puchary.
Oj, płacz nawet, łzy.
Ze swoimi rywalami podzielić, bo one są przewidziane chyba dla was, czy nie?
Nie wiem, wyjebane.
Że podzielimy się.
No.
Podzielicie się, dobrze. Zatem dla was też możecie się czuć zwycięsko.
Podzielcie się.
Wielkie brawo.
To jest piękny przykład tego, że warto się dzielić i wy również możecie podzielić się w tym momencie, wysyłając pieniądze na podane zbiórki. Pomagamy dzieciakom, pomagamy zwierzakom i dowiedzmy się, co jest w tej paczce. Pokaż mi to. Juto.
O kurwa!
Oho, chyba jest... Okej.
Meksykana!
Okej. Sosik.
To chyba ten zestaw studenta.
Ta, no.
To bo jest to i to.
Zupka chińska, proszę bardzo, ale dużo sosów.
Toster.
Proszę.
No nie mogę wyjąć.
Spokojnie, agresywnie, agresywnie.
Chyba że nie masz z czym tego później zabrać.
Kurwa, suchar, co to jest? No co to kurwa jest?
<laughs>
Ale co zapiął, no?
Zerwij albo no nie wiem.
No nie, ale nie chciałem im psuć.
Chleb tostowy.
No i zajebiście.
Trzy paczki jeszcze. Nie. O ja pierdolę, ile zupek chińskich. No i toster. W akademiku się przyda.
Co studiujesz w takim razie?
No chciałem przede wszystkim właśnie ze studiów pozdrowić Politechnika Warszawska, Płock. Chłopaków z mechaniki i budowy maszyn, bo z nimi jakiś jednak tam sparring był, ale głównie po mordzie dostawałem.
Ty, patrz, od ratownika dostałem nożyczki.
I
Nie ukrywam, uratował nas.
O, no i świetnie.
kurwa chłopaków z Płońska, którzy teraz to oglądali, moich rodziców.
No i wyciągnij swój tosterek, panie kolego.
Dziękuję.
Słuchajcie, powiedzcie troszeczkę więcej o sobie, bo faktycznie gdzieś tutaj zapowiadając was niewiele informacji można było o was znaleźć.
No pokaż, pokaż.
Tak naprawdę kim jesteście, skąd przybywacie, czy można was znaleźć gdzieś w internecie, czy jakby to nie wasz świat?
Na Instagramie ja i Wojtek mamy, to pewnie było podane tam przy karcie. No i oboje TikToka mamy, ale to bardziej hobbystycznie i dla śmiechu mi się wydaje. A tak to co, oboje się uczymy jeszcze. Ja co prawda technikum kończę czwarty rok, jeszcze następny. O, Wojtek studia. No i uczymy się jak na razie, zobaczymy, co będzie dalej.
Mam nadzieję, że nie zakończycie swojej przygody na tej walce i mówię nie tylko i wyłącznie o sportach walki, ale również mówię o związkowych sprawach. Życzę wam.
Zajawa w chuj, zajawa w chuj. Co prawda para jako para, to się bardzo martwiłem o Julkę i ten stres był większy, ale zajawa w chuj.
No i pięknie, dziękuję jeszcze raz i gratulacje. Raz i dwa. Juto i Yukki, a my podejdźmy do tych, którzy tę walkę przegrali, ale również dali z siebie absolutnie wszystko. Co się dzieje, Marcinku?
Filipie, znów mnie pęcherz wzywa. Gratulacje wam.
Okej.
Daliście super walkę, bardzo wam dziękuję, że byliście. Mam nadzieję, że nagroda również fajna, a jak nie, to
A, to to samo.
To samo, nie ma co odzierać.
wina suchara.
To samo, co dostali oni.
Wina sucharare.
Ale jak to samo? To jest to samo? Nie, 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 ale gorszej jakości.
Tak. <laughs> Może ja wytłumaczę, bo taka jest koncepcja nagród, że drużyna zwycięska, czy też drużyna, no.
No.
Zwycięzca. Wygrywający zwycięzca oczywiście. Wybiera numerek i w związku z tym jest wybrana tematyka tych prezentów. No i zwycięska para, zwycięzca, no, zwycięski. Dostaje nagrodę tą lepszą, a przegrany, ten mniej szczęśliwy tego wieczora, trochę bardziej budżetową. Filipie, mamy gościa specjalnego, mam nadzieję, że zgodzi się na wywiad. Ja muszę na chwilę cię zostawić, zrobić sobie krótką przerwę przed następną walką.
Ale wiesz co? A, czyli co? To może kogoś na sędziego wytypuj. Wytypuj kogoś na sędziego, bo z tego co wiem, już jesteśmy praktycznie gotowi z kolejną walką. Podgonimy troszeczkę czas, a Morgan z Gangamurunem już są właściwie gotowi, żeby wejść do oktagonu i nie planowaliśmy jakiejś dłuższej przerwy.
Ale ja będę za 2 minuty, Filip.
A, no to dobra, to śmiało. To ja sobie chwilkę pogadam na spokojnie.
Wyluzuj, stary. Masz tam... Gdzie on jest?
A, ale co? Wujo Budyń?
O, jest, idzie.
Gdzie ta woda?
Dobra.
Ona wybita.
Proszę bardzo, proszę bardzo, to też jest, proszę bardzo. Z nami Piotr Izak Skowyrski, tuż przed walką Morgana. Piotrek, za chwilę do ciebie wrócę, ale jeszcze chciałbym porozmawiać chwilkę z tymi, którzy weszli do oktagonu, powalczyli. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nagrody, faktycznie prawie to samo, troszeczkę gorszej jakości, jak wy czujecie się po tej walce. Chodźcie do mnie bliżej, chodźcie do mnie bliżej.
No co? Za słaba kondycja. Tyle mogę powiedzieć, tylko to przegrało. No i ta waga, nie? Sorry, mamo. Sorry, mamo. Sorry, chłopaki. Zjebałem.
Czy ty również chcesz kogoś przeprosić?
Przepraszam mamę, tatę. Tyle. I kuzynkę.
To smutne, to przykre, tym bardziej, że miałeś się oświadczyć przy wygranej walce.
To prawda. Wszystko było w planach, ale przejebaliśmy i nie mogę się oświadczyć.
Nawet pierścionek już wyrzucił. Dziękuję wam bardzo serdecznie, dziękuję za walkę, dziękuję za walkę. Oczywiście daliście z siebie wszystko. Mam nadzieję, że gdzieś jeszcze kiedyś oczywiście się spotkamy.